Dzisiaj nagrywamy teraz, tym razem dwie saszetki Lego Mario. Trzeci odcinek na kanale. Dobra, otwieram jedną i zobaczymy za chwilę, co tu się będzie kryło. Dobra. I to jest mały pingwin. Bo już widziałem po częściach, że to będzie mały pingwin. I tu mamy też folię. Dobra, najpierw układamy. Za chwilę przyniosę Luigiego, ale to potrwa chwilę. Może wam to pokażę w następnym odcinku, jeszcze nie wiem. Na pewno nie taki. No, dobra. Dobra, zakładamy. Klik, klik. Coś tam przychodzi, nie interesujcie się tym. Dobra, wkładamy tutaj. Patrz, tak coś z tyłu, ale... Dobra. Zamawiałem kiedyś, w poprzednim tygodniu zamawiałem zamek Peach i on był niestety uszkodzony, więc no niestety nie pokażę wam tego, jak on wygląda. Mogę pokazać w następnym odcinku, ale chyba nie pokażę, żeby niektórzy mnie z was nie hejtowali. Albo nic. Dobra. Następne. A jeszcze druga saszetka tu za chwilę będzie. Tutaj, no. A no tak, bo chyba tu gdzieś Luigi jest, myślę. Ale nie widziałem.
Nie było dawno na moim kanale odcinków. Wczoraj się pojawił jeden, to możecie na niego wbić, ale jak chcecie, to możecie też wpaść na ten drugi. Na ten drugi. On był 2 miesiące temu nagrywany. A to jest film z Tokiboki. A tamten poprzedni był z Tokiboki, to jak chcecie, to wpadnijcie. Za chwilę znajdę Luigiego. Może... Albo tego po prostu nie. Następne. Na razie pominiemy. Pominiemy. Zeskanuję później. Poza nagraniem. Dobra. I druga saszetka. Zobaczmy, co się tu trafi w drugiej.
Długo odkurzają?
Otwieramy. O nie, powtórka. Czyli trafiła się powtórka. To już by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.